O, ja wiem.
Jan, uwaga.
Gościu, jak jedziesz?
Siemano.
Siema.
Gdzie jest nasz filmik, się pytam.
Czeluściach umie, ale będzie niedługo.
To chujowo wyszedł, tak chujowo wyszedł, nie masz czego.
Nie zajebiście właśnie, zajebiście wyszło, bo ty jedziesz tak powoli, bo jedziesz tak powoli, a jak ktoś zobaczy, jak ja gdzieś za ty, na tej trasie, to zobaczą, że jest faktycznie ciężkie i jestem dobry.
To dlaczego tego jeszcze nie ma? I wkurzaj mnie.
To jest dobry filmik i on będzie. Tak, cześć.
Aha, Szeklunia. No tak, kochana, tak.
<laughs> Ale bez kitu te zęby to ma.
Pokazuje zęby, nie? Ona się tak uśmiecha. Ona jak popos wygląda. Ziomeczek.
<laughs> No ja ci mówiłem, że to wie.
Ale ty masz tak ustawioną na ten. Ja mam strasznie sztywno ustawione.
No, bo tak się najlepiej jeździ w mieście.
Sobie poluzować.
E, Boże, w, w lesie. Pierwsza czy druga chcesz jechać? Tu.
Chyba za... Gdzie tu?
No nie mów mi, że... Dawaj, jak chcesz progres... Chodź, chcesz progresować? Dawaj. Jezusie. Powoli, ale dasz radę. Tu prawą. Patrz, gdzie ja linię robię i będzie ci też łatwo. Co? Kur... Tu nigdy nie jechałam. No to kiedyś muszę być pierwszy raz. No. Tu masz takie, taki pump track, nie? Aby nie, aby nie przyspieszać na tych, na hopach. Tu albo bokiem, albo skaczesz. O, cudownie. No ja tutaj cisnę pełną prędkością, nie? Uuu, tak! Jaki kask! Nie ukry... ale powiem ci szczerze, że jechałem na G T ku Piotrka, co nie?
No.
I nie jest dużo, nie podobał mi się. Zupełnie.
Ale gdzie?
Na G T ku Piotrka jeździłem, tutaj nawet.
Tak?
No po prostu to pożyczyłem od niego na dzień.
No, on jest kobylasty, trzeba się przyzwyczaić.
To prawda, ale myślałem, że będzie miał więcej mocy. Tu jest mocny zjazd jak coś, nie? Ale normalnie się trzymasz tutaj. Powoli. Skok, ale powoli możesz. Brawo. No ja skakałem. Bo... Bo lubię.
No kurwa, jak wrażenia?
Zajebiście. Czemu ja tu nie jechałam?
Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, tak się uczy ludzi jeździć. Tak będą progresować, sami by tego nigdy nie zrobili.
No, to w sumie jest. Pewnie pochillowała sobie też na chodniku.
Słuchaj, no, jak, jeżeli mówisz, że chcesz robić progres, nie? No to musisz jeździć.
No, to fakt, to trzeba się
To nawet nie musisz jechać na, nie musisz jechać switchem. Tylko wjechać w trasę, w którą się nie jeździło i wiesz.
No.
Powiem ci tak, e, nie wiem, czy będę miał procent, żeby, żeby pojechać dookoła.
No właśnie. No to jest jeden minus, nie?
Dobra, możemy się przejść, w sumie naładuję ją na tym.
Tak?
No bo i tak mam ładowarkę, ja sobie posiedzę później na wake'u.
Tak? No to chodź. To zajedziemy na Wake'a, sobie podładujesz, a ja polecę.
Nie wziąłem tylko drugiego jointa, no ale... Ale...
Ale od kiedy ci przeszkadza?
O, bez jarania sobie też dam radę.
O,
Może być.
pogadać można.
A jak? Ja w sumie... No na dwóch jeszcze nie miałem dawno już okazji jeździć. Byłem z Karolem, ale jeszcze nie miałem tego sticka.
Aha.
To zupełnie inna jazda.
Fajnie.
Mam tu lewą. Tak jeszcze nie miałem, ale to samo co bez prędkości. Tutaj masz... Tutaj przyjacielem jest prędkość w takich sytuacjach, bo wylecisz i nie spadniesz pod siebie. Tak, dokładnie. Ale nie ukrywam, że jak musisz jechać... Bo jak jadę na takim wsteku, żeby ci nie spokojnie, nie, żeby wiesz, nie, nie, trochę ponagrywać, no to i sytuacje wychodzą takie.
Lepiej piątką, inaczej było.
No raczej, ale, ale tu na górę można jechać, tu jest naprawdę, znaczy nie jedziemy, bo cię już nie będę męczył aż tamtędy, wiesz, ale da się naprawdę fajnie pojeździć eee, i przyskilować, nie, bo to ta trasa, którą teraz jechaliśmy, to jest dla dzieciaczków.
Głos ci zje, no.
Oh man.
A mać nadgarstek, ja p***. To jest dla, to jest dla dzieciaczków, naprawdę jakby chodzi o to, że płasko jest.
No. Weź mi powiedz, czemu ty na snowboardzie nie, nie jeździsz? Przecież to byłby w ogóle twój flow. Wytłumacz mi to.
Nie wiem, no bo nie, nie, nie pływałem nigdy. W Rusi byłem dwa razy, jak byłem młody, w, gim w gimnazjum byłem.
Nie no, to w ogóle wiesz. To jest bajka, ja, to jest moja taka zajawka.
No w każdym razie, w jakiś lot.
No, tam też na Majorku nie zjadłem swojej wiochy.
Dobra.
Ja się kamienie.
No, mówię, nie. Zero do bani, totalne zero do bani. A będziesz miała ujęcie, ja cię kręcę. Dawaj na drugą, to będzie nad jeziorem.
No, no.
Jak ty świruj. O. Ej.
No to, czy to nie jest najlepszy fan, jaki może być?
Zobaczcie, że jest. Synu. Ja.
Najlepiej wydane pieniądze na świecie.
Jak ja... Ja jak mówię ludziom, ile to kosztowało. Oczywiście się.
Szukają w głowę, głowę, nie?
Tak, a nie lepiej samochód kupić? Ja ten samochód wezmę. <laughs> W prawo?
Ale...
Tu? No. O tu?
Tak, dobrze?
Dobra. Spokojnie, na spokojnie, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ale patelnia.
Piękne. Tego? Ale z kolei nie miał siły. Przez światła. Śmiało za mną, nie dygaj małolatka. Dla mnie świat na Wheelu staje się bardzo otwarty.
No, e, to jest ten hasło Onewheela. The world is your playground. <laughs>
Ty faktycznie, coś tam jest, bo to prawda.
No.
Bo to jest totalna prawda.
Uuu.
Eee, nie wiem, czy ciebie tak zaczepiają, ale mnie non stop, nie?
No często, zdarza mi się w jakiś sposób, tylko
Ale też myślę, że do dziewczyn, wiesz, to też inaczej. Ciebie może tak aż nie zaczepiają mnie. Ciebie może bardziej się wstydzą.
różnie.
To i to jedną postać.
O k***a. Wow.
A, chodź, pykniemy chyba lewą, co? Czują, między ludzi. Chcesz między ludzi? Mogę, no.
To nie ma nic lepszego.
sześć dziewięć sześć. O!
Raczej. On Magietek ma przyspieszenie na prostych, jest superancki lewą.
No, to tak.
A tu między nimi. Patrz, no ciśnij.
On, on jest, on jest przepływ.
Młodzi od razu czuli, nie? Prawo, lewo i prawą one mogą włączyć kręcić, uważać. Dla dzieciaków trzeba bardziej uważać, bo one mogą ci zrobić w każdą stronę. W każdą. No.
Ale już. Można się tak, ale to sobie ostatni taki dzień zamykają, nie?
Nie. Wiesz, zamykają, jest ciepło jest i dużo ludzi siedzi na tej plaży.
Daj łapę.
Patrz, w lewo chodź za mną. Dasz radę. Nice. Nice. Widzisz? Ja cię nauczę jeździć.
Co?
Nikt tak nie jeździ, ale może ktoś tak jeździć jeszcze, jak widać.
Mają, ale ważniejsza jest opcja. No.
Zawsze jest opcja. Teraz spokojnie, damy im przejechać.
Niebieska. Ale będą tłumy. Ja na sobotę sobie kupiłam bilecik.
A, czyli będziesz.
Na legalu. W zeszłym roku byłam na nielegalu.
No ja też. I to trzy dni. Miałem y, wejściówkę jakąś pracowniczą od znajomego i śmigałem całe dnie. Najlepiej to, to było za dnia. Nie było ludzi, oni...
Mi się podoba. Ej. On... Próby mieli um, artyści?
Mhm. Można było sobie posłuchać.
Super było. Powiem ci tak. Ja to jadę górą, ale jedź prosto.
Czemu?
Bo zaraz jestem, bo zjeżdżam tak, że nie zjedziesz. Gwarantuję ci, że nie zjedziesz.
Kiedy zjeżdżasz?
Tu, po zielonym.
A, po zielonym. Myślałam, że tam dalej jeszcze gdzieś jeżdżasz.
No, to jest są kamienie. Tu zaraz zjeżdżam, ale nie mogę sobie odpuścić, bo jest zbyt pięknie.
Skoczyłeś.
No to jakby przed kładkami od razu jechałem. Przed kładkami po trawce. Tam jest ten stromy zjazd dość, nie? No. Ja nie będę ukrywał, że ja wykorzystuję każdą sytuację, żeby przyskilować, nie? Bo trzeba, trzeba się być lepszym. Wiesz, czasem mi nie wyjdzie. Ale close! Tak close! No ale to nie powód, żeby się nie ćwiczyć dalej, nie próbować.
No właśnie to chodzi, że nie boisz się wywalać, nie?
Nie, wcale. Nie ma zamiaru się wywalić. Wow. Siedź!